Dużo zależy od przypadku, od mody.
Już mi wystarcza miłość do rodziców.
Bardzo się cieszymy, bardzo dziękujemy, że przyjął to zaproszenie pan Marek Koterski.
Dziękuję. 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 Klaszczę Państwu, bo jesteście sensem moich wysiłków. Właściwie, właściwie a, nie jestem zdolny do tego spotkania, bo nieopatrznie wszedłem na film sprzed lat i tak mnie zadławiło w gardle. A, nie lubię oglądać swoich filmów, ale, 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 ale po latach, po latach e, lubię. Wtedy oglądam tak, jakby to nie był mój film. Takie miałem dzisiaj wrażenie, że, że trafiłem na czyjś film i poczułem, poczułem łzy w gardle. E, mam nadzieję, że nie ja jeden. No więc, e, proszę Państwa, jestem tutaj, żeby, żeby odpowiedzieć Państwu na, na pytania, e, a wszystkie, na które potrafię i na wszystkie, które będę chciał. O, lojalnie uprzedzam, że nie na wszystkie odpowiem. E, ale mam nadzieję, że wierzę, że nie będzie takich, na które będę, co do których będę miał e, opór, żeby odpowiedzieć. A od Ech się zaczęło, przez Ech... Y, oczywiście nie ma tutaj, nie ma tutaj y, dwóch etiud moich y, ze szkoły filmowej na tym przeglądzie, ale uznaliśmy, żeby nie robić tego problemu. Ja myślę, że to dobrze. Przez pierwszy, przez pierwszą etiudę chcieli mnie wyrzucić ze szkoły. Druga mnie uratowała. Ale ja cenię tę pierwszą bardziej. No ale nie widzieliśmy ich, więc, więc nie ma o czym. Natomiast Ech e, był filmem, przez który ponownie chcieli mnie wyrzucić ze szkoły. E, no ale równocześnie zaproponowano mi asystenturę. Nie wiem, <laughs> nie znajdowałem w tym wówczas logiki, dlaczego z jednej strony y, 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 oblewają mnie na filmie absolutoryjnym, z drugiej strony proponują asystenturę jako wyróżnienie. E, e, ale byłem wówczas w takim e, warsztacie formy filmowej działającym w szkole, który działa do dzisiaj, znany bardziej jako Konstrukcja w procesie. I ludzie z tego warsztatu pocięli mój film na trzy kawałki, wkręcili w inne filmy i wywieźli na festiwal do Edynburga, ten Ech właśnie o, o, o Łódzkiej Izbie Wytrzeźwień. No i z Edynburga przyszło, przyszły gratulacje do rektora szkoły.
Ale do czego oni mnie dążą? Do tego, żebym był przestępcą! Do tego mnie zmuszają! Do tego, żebym bił! O, w życiu!
Dziękuję bardzo. Nie wiem, czy pani odpowiedziałem, ale pośrednio chyba tak. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy, panie Marku, bardzo dziękujemy.